Czy to ja jestem winny kłótni o sprzątanie? Oto prawda, która może was zszokować. Od pewnego czasu czuję, że w moim domu panuje napięta atmosfera. Mieszkam z moją dziewczyną, Agatą, od 3 lat, a ostatnio zaczęła się kłótnia o sprawy domowe. Całe życie byłem przyzwyczajony do tego, że posprzątanie po sobie to podstawa, więc zawsze staram się utrzymać porządek. Niestety, Agata ma zupełnie inne podejście, często zostawia bałagan, a ja muszę za nią sprzątać. Czasem się o to kłócimy, a ja czuję, że to nie jest fair. Pewnego wieczoru, po pełnym stresu dniu w pracy, wróciłem do domu, a w kuchni zastałem nieprzygotowane jedzenie na blacie, brudne naczynia, a wokół porozrzucane ubrania. Z emocjami na wierzchu zwróciłem się do Agaty. Czy to naprawdę takie trudne, żeby posprzątać po sobie? Nie mogę wiecznie ogarniać wszystkiego sam. Agata odpowiedziała, nie przesadzaj, to tylko kilka rzeczy. W końcu nie jesteśmy w wojsku. Czułem, jak frustracja we mnie narasta. Czy nie powinno być obowiązkiem obu stron dbać o nasz wspólny dom? Po tej kłótni czułem się winny, ale jednocześnie zły, że muszę być tym, który stara się utrzymać porządek. Jestem zmęczony tym ciągłym sprzątaniem i brakiem zrozumienia z jej strony. Czy to ja jestem tym złym?